Gościem portalu pomnikSmoleńsk.pl jest pan profesor Zybertowicz. Andrzej Zybertowicz. Jesteśmy po spotkaniu, po doskonałym wykładzie w Toruniu. I panie profesorze, pierwsze pytanie odnośnie książki. No jak widać nie czytałem, bo właśnie dostałem dedykację. Natomiast prośba jest taka, widziałem, że jest dość przewrotna dedykacja w tej książce. Tym funkcjonariuszom polskich tajnych służb, którzy wierzą w nasz kraj. Co ma na celu ta dedykacja? Co ona sobą reprezentuje? Jaką myśl?
Moją wiedzę o tym, że na średnich i niższych poziomach tajnych służb, nawet w tych trudnych czasach, gdy służby zostały przez premiera puszczone samopas, jest wielu ludzi, którzy chcieliby robić nie tylko dobrą, profesjonalną robotę, ale chcieliby mieć poczucie, że to służy ich krajowi, że oni się utożsamiają z Polską.
Podczas wykładu nawiązywał pan do tak zwanych wrzutek medialnych Platformy Obywatelskiej. Przed wyborami poprzednimi mieliśmy sprawę Sawickiej, później mieliśmy Katarczyków, o tym też pan profesor wspominał dzisiaj. Jak pan myśli, co będzie teraz?
Nie znam przyszłości.
No ale podobno sugeruje się, że ma być rozmowa braci.
A co ja mogę wiedzieć? No, wymyślać różne rzeczy można, żeby sprowokować, żeby zdenerwować.
Ale będzie coś czy nie?
Myślę, że jakieś próby odwrócenia niekorzystnych trendów w świadomości będą.
A jak pan profesor przewiduje wyniki wyborów?
Myślę, że wyniki wyborów mogą być 38 dla PiSu i 32 dla Platformy.
A sytuacja po wyborach? Rząd PO-SLD?
Wiem, że Jarosław Kaczyński ma kilka zaplanowanych posunięć, ale gra polityczna czasami polega na tym, żeby przeciwnika dłużej trzymać w niepewności.
A czy wchodzi pod uwagę możliwość rządu z SLD?
Nie ma odpowiedzi na to pytanie.
Dzisiaj śledziłem pana wpisy na Twitterze <laughs> i zauważyłem, że zwraca pan uwagę na sprawę umorzenia przez ABW śledztwa odnośnie fałszywych notatek po katastrofie smoleńskiej związanej z zeznaniami Rosjanina Andrzeja Mendierejewa, który był na miejscu katastrofy i zeznał podobno rzekomo, że widział, jakoby Rosjanie dobijali rannych. Interesująca jest sprawa jakby no umorzenia tego śledztwa, to znaczy najpierw ABW przejęło śledztwo od prokuratury, natomiast później umorzono je bez przeprowadzania analiz, czy notki były sfałszowane, czy nie, i opierając się na opiniach generała Huni i jego zastępcy Piotra Juszczaka, którzy stwierdzili, że notki są nieprawdziwe. Czy mógł pan to skomentować?
W sytuacji, gdy stroną postępowania są generałowie, a na prowadzącego postępowanie wybiera się szeregowca, czyli prawdopodobnie osobę o małym doświadczeniu i o małym poczuciu własnej wartości, można zakładać, że z góry zamierzano nie wyjaśnić okoliczności tej prowokacji. Od momentu katastrofy była ogromna ilość prowokacji właśnie wrzutek medialnych. I taki sposób ukierunkowania śledztwa wskazuje, że instytucja odpowiedzialna za bezpieczeństwo państwa i także za rozpoznawanie zagrożeń w obszarze prowokacji nie wykonuje należycie swoich zadań.
Wspominał pan dzisiaj o firmach, które za pieniądze wpisują komentarze w internecie. Zuzanna Kurtyka w wywiadzie dla naszego portalu przyznała, że Janusz Kurtyka był inwigilowany, był na podsłuchu. Przekonywali się o tym wielokrotnie, na przykład w ten sposób, że wymyślali jakieś nieprawdziwe fakty. I tu jest ciekawostka, które później przekazywali sobie w rozmowach telefonicznych, a te fakty potem ukazywały się w komentarzach pod internetem, w internecie. Czy jest możliwe, że te firmy mają jakiś związek ze służbami?
I tak i nie. W dzisiejszych czasach wystarczy trochę wiedzy i sprzętu, żeby podsłuchiwać różne osoby. To mogą robić służby, ale to mogły robić prywatne firmy wynajęte przez konkurentów politycznych, niekoniecznie związane ze służbami. Jest wiele technicznych możliwości podsłuchiwania rozmów.
Dziękuję bardzo.
Dziękuję.